Agnieszka Metelska, Obecność. Poemat wydany przez Niszę w 2020 roku. W tej książce znajdziemy też piosenkę dla wnuczki i utwór Ciąg dalszy nastąpi, CDN, stworzony z haseł z protestów kobiet, tych jesiennych protestów kobiet.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Szczerze mówiąc, nie lubię poematów. Nie przepadam za poematami, ponieważ albo mam wrażenie takie, że albo muszę być podłączony na stałym łączem jakimś mocnym do Wikipedii, bo tak jakby autorowi zależało na tym tego poematu, nie tego, tego przykładowego, żeby mnie zaskoczyć trudnymi sformułowaniami, wyrazami, których w ogóle nie mam pojęcia o co chodzi. Albo jest to strumień świadomości, no to czytaj wyżej. Też często nie mam pojęcia, o co chodzi. Obecność mnie zaskoczyła. Ten poemat mnie zaskoczył, ponieważ dobrze się go czyta. Jak możemy przeczytać na czwartej stronie okładki, jest to połączenie reportażu i wiersza, więc dość niefortunne wydawałoby się połączenie, bo ani wiersz, ani pies, ani wydra, ani poemat, ani reportaż. W rzeczywistości mamy zapis tego, co się dzieje i tego, co się zdarzyło w tym roku. Nie tylko w tym roku, jakby narastało. Mamy taki reportaż z działań ludzkości. Tej ludzkości generalnie na całym globie i tej ludzkości regionalnej. Bo my mamy świat, Europę, a nawet Suchowolę. Na stronie 28. Czego nie będę cytował, bo jest sporo, sporo brzydkich wyrazów, ale fragment wyżej mamy taki. Wszystko już było, nie wszystko minęło. Średniowieczna Europa masakrowała Żydów, oskarżanych o wywoływanie epidemii dżumy. Współczesna tolerancja dopuszcza. Lekarzy ze szpitali nie obsługujemy. Na drzwiach zakażonych narysujemy krzyż, a z dziećmi pielęgniarki się nie bawcie. Mocne fragmenty, które robią wrażenie. To nie jest tylko zapis, to nie jest tylko kronika. Nazwałbym to też nienachalnym oskarżeniem, a z drugiej strony też wołaniem.
Opanujmy się. Zobaczcie, co się dzieje. Ten obraz nie jest, mało powiedziane, że nie jest wesoły. To, co się dzieje, jest przerażające. Oczywiście to nie jest lektura dla skrajnej prawicy, dla miłośników tej strony politycznej. Czy to jest poemat polityczny? Nie wiem, ja go tak nie odbieram. Piosenka dla wnuczki, której też fragment zacytuję. Pierwszy akapit. A Pan Bóg coraz to starszy. Nie widzi, nie słyszy, choruje? Gdy sił mu na świat nie starcza, to kto się nami zajmuje? I to mogłaby być puenta i mógłbym teraz powiedzieć wszystkiego dobrego na święta Bożego Narodzenia. Ten poemat jest bardzo mocny. I warto go, no niby o wszystkim wiemy, ale warto posłuchać jakby tego kronikarza, którym jest autorka w tym momencie, bo to mamy czas i mamy czarno na białym, co się dzieje. Obecność z ilustracją Justyny Metelskiej. To, co lubię w niszy też, to są informacje o kroju pisma, który został użyty i używają takich krojów pisma jak Strajk Michała Bergera i krój pisma Alergia Mateusz Machalski. Całość ma 42 strony, cieniuteńka książeczka, którą warto mieć. Naprawdę szczerze polecam. To mówi Wam facet, który nie lubi poematów. Polecam ten poemat, ponieważ od czasu do czasu dobrze sobie przypomnieć i spojrzeć na to, co się dzieje, nie tylko biorąc informacje z Twittera, Facebooka, innych mediów, czy jednej, czy drugiej strony telewizyjnej, czy internetowej. Rafał Czachorowski, Fundacja Duży Format.